Na pewno zastanawiałeś się wiele razy, w jaki sposób możesz doskonalić swoją technikę i koordynację. Porady kolegów się nie sprawdziły, samodzielne próby nie dały oczekiwanego rezultatu. W takim razie nasz program adresowany jest właśnie do Ciebie.
Marcin Urbaś, mistrz Europy i rekordzista Polski w biegu na dwieście metrów. Trener przygotowania motorycznego Szkoły Biegania i Redbox Akademii Kreatywnego Futbolu. Specjalista techniki biegu w sportach indywidualnych i grach zespołowych. Autor nowoczesnych systemów przygotowania technicznego. Arkadiusz Mąkina, trener przygotowania motorycznego Szkoły Biegania i Redbox Akademii Kreatywnego Futbolu. Specjalista treningu, koordynacji i mózgu. Autor i koordynator skutecznych programów treningowych dla reprezentacji olimpijskich w sportach indywidualnych i grach zespołowych.
Każdy nowy odcinek to nauka techniki niezbędna dla każdego młodego sportowca.
Pokażemy Wam nie tylko ćwiczenia koordynacyjne, ale także jakich błędów nie popełniać w trakcie ich wykonywania. Zaczynamy Akademię Garroxa!
Akademię Garroxa. Do kształtowania koordynacyjnej zdolności motorycznej w kolejnym odcinku Akademii Garroxa wykorzystamy podskoki na płotkach o zróżnicowanej wysokości.
Płotki ustawiamy do siebie pod kątem prostym. Wykonujemy podskoki obunóż, wykorzystując pracę wymachową ramion. Podskoki wykonujemy naprzemiennie na wprost i poprzecznie, utrzymując stałą siłę odbicia. Używamy tylko takiej siły, która pozwoli nam pokonać ustawione płotki. W kolejnych progresjach możemy zróżnicować wysokość płotków, ustawiając poprzecznie niższe płotki o wysokości trzydziestu sześciu centymetrów, a do skoków na wprost używamy płotków wyższych o wysokości czterdziestu pięciu centymetrów. W przypadku tej progresji staramy się różnicować siłę odbicia zależnie od wysokości pokonywanego płotka.
Zobaczmy to ćwiczenie raz jeszcze w zwolnionym tempie.
Podczas wykonywanego ćwiczenia kształtujemy przede wszystkim zdolność szybkiej reakcji oraz zdolność prioprocepcji.
Ze względu na zmiany kierunków w wykonywanym ćwiczeniu, ale również różne wysokości płotków, będziemy kształtować tutaj dwie zdolności. Zdolność różnicowania kinestetycznego i zdolność dostosowania motorycznego.
By zostać mistrzem, wykonuj ćwiczenia systematycznie i bardzo się do nich przykładaj.
To już koniec dzisiejszego odcinka Akademii Garroxa. Do zobaczenia!
Do zobaczenia!